Cześć, witam Was w kolejnym odcinku z Minecrafta. Dzisiaj zajmiemy się Thaumcraftem ponownie. E, Jestem już po osiemnastce, wróciłem do domu półtorej godziny temu, tak mniej więcej. I jestem cholernie wymęczony. Wstałem z samego rana i, i no i tyle. A, więc musicie mi wybaczyć, że będę zmulony, ale niestety no. Jeszcze mgła jest taka, że ja pierdzielę. Nie chciało mi się jechać, szczerze. Ale no ile można siedzieć u kogoś w domu, nie? Siedziałem dwa dni i mi starczy. Więc nie będę tam dłużej siedział. No i wróciłem. Poza tym i tak nie miałem zapasu, bo na tyle zrobiłem. A dzisiaj spróbujemy zrobić taką magiczną, latającą świeczkę. Taki jest mój plan. Ale najpierw zajmiemy się tworzeniem teorii. Nie wiem, czy, czy to ma sens, bo, bo nie pamiętam. Chwila, nie, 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 nie. Zanim zaczniemy tworzyć teorię, musimy wziąć Thaumonomicon i w tym Thaumonomiconie sprawdzić Celestial Observation. Potrzebujemy fundamental, fundamenta, fundamenty, artifacts, nie wiem, artefakty, nie wiem, artifact to by było artefakty i auromancja. Ok. Dobra. Czyli jeszcze raz. Yy... Książeczka, gogle i kuleczki. Tak, żeby było najprościej zapamiętać. Ok. Yy... Bla, bla, bla. Thaumic Tinker, nie. Random kategorii. Ok, Artifice. A jeszcze jedno zobaczmy. Ile ja tego mam? Tu mam na zero. Tu tego nie ma. Types of Knowledge. Tu. O, dobra. Eee, dobierzemy dalej to. I odrzucamy, odrzucamy fundamenty. Dobra. I teoria uniwersalna. Dobra, to mamy trochę tego, trochę tego. I czy coś się zmieniło? Tak, zmieniło się. To nam podskoczyło na pewno, a reszta to nie wiem. Dobra, no to create theory. Robimy kolejną. Completely random. No to wolę completely random. Uniwersalna teoria. Jeszcze raz completely random. Dobra, a jak to teraz wygląda? No, już mamy prawie pierwszy level tego, jeszcze potrzebujemy tylko te dwa. Dobra. No to lecimy. A wejdźmy w to. A nie. Nie, cztery levele to kosztuje, to nie, to nie chcę. Nie mam tych czterech leveli, więc i tak. Uh, you take some of the celestial notes. Nie mam żadnych celestial notes, więc nie. Nie możemy tego. O! Eldritch. Eldritch? Eldritch. Nie wiem, co to jest nawet.
O, musimy cztery levele poświęcić. Niestety. Albo zeskrapować teorię. Nie chcemy skrapować teorii, więc musimy poświęcić cztery levele. A, za dużo już mam. Dobra, jeszcze raz cztery. A jednak jak otwierała się książka, to też się levele brały. <laughs> Nie wiedziałem. Nie tędy. No, co ja robię? Sorry, ale musicie mi wybaczyć. Niestety ten odcinek będzie dosłownie jakbym spał na nim, bo jestem strasznie zmęczony. Dobra, bardzo ładnie. pięćdziesiąt pięć procent. I wskoczył nam pierwszy poziom. Aha, no i tak na czerwono jest, ale mamy pierwszy poziom tego, nie? Nie, nie mamy, okej. Ciekawe dlaczego. Dobra, no robimy. Znowu cztery levele potrzebuję. Znaczy jasna cholera. Te levele to ja się wykosztuję tymi poziomami. Zaraz się okaże, że drugi ten na levele będę musiał na górę zanieść. Oby nie. Lipa by była, jakbym musiał to zmarnować. Czy zmarnować, no. Rozkładać raz tutaj, raz tutaj. No ale zobaczymy. Bo to jest Thaumic Tinker. A. A, to ja Thaumic Tinker stałem. Dobra. To dlatego nie mam. To nie ma, nie mam tych fundamentów, bo mam Thaumic, Thaumic Tinker. No to wszystko tłumaczy. No dobra. Idziemy to, jak nas gra pokieruje. Będziemy klikać, co się da. Na... Dobra. Mamy auromancję. O, i podskoczyło nam to do końca. Czyli mamy... Nie mamy tego jeszcze. Jak to nie? Już mamy na pierwszy level. To dobrze. Fundamentalsy jeszcze, no to musimy podbić i Thaumic Tinker mamy na pierwszy. First Steps musimy mieć. Observation Fundamentals. No to przecież Fundamentals już mamy. A, Observation. Okej, dobra. Czyli musimy wziąć to główienko. Patrzcie teraz. Tam mam jakieś gówno po, po lewo. Kompletnie nie wiem, co to jest, ale patrzcie. Musimy się uczyć wszystkiego, czego się tylko da. I dosłownie każdy prawie item da się tym przeczytać. To jest ciekawe. Kompletnie nie wiem, co to jest, ale wodę też się da. Piasek. To.
Tu drewienko, to, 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 drzwiczki, dirta, trawę, stone'a, to, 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 też to. Trochę się to baguje przez shadery, ale to nic, to nic, to nic. To tylko jak, jak patrzę w tamtą stronę. Nie wiem dlaczego tak. To nam nic nie da. Krówka nam coś da? Da. piętnaście, piętnaście. Nie wiem czego, ale coś tam ma ta krówka. Z liści się nauczyliśmy o... I teraz te skrzyneczki. Patrzcie to. I tu. I jeszcze więcej, i jeszcze więcej, i jeszcze, i jeszcze, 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 jeszcze. Dobra. Nasrało nam tego. Tu nic już nie ma. I jeszcze. Dobra. Jest wszystko. To możemy już to główienko odłożyć, ten termometr, który nawet nie wiem co robi do dzisiaj. I mamy ores. Ouu. Nic ciekawego nie ma. Dobra. Complete. Jej. Salis Mundus. A, to, to już robiliśmy. Tu mamy ten Salis Mundus. Arcane Stone. Nie wiem co to jest. Arcane Stone Brick. To też nie wiem co to jest. Aspekty esencji. Knowledge Totals. Nie wiem czemu to się dzieli tutaj na to i na to. No to są nasze poziomy wiedzy. Aha, bo to jest, aha, bo to jest z obserwacji, a to jest z teorii, okej. Dobra. To wszystko tłumaczy. Czyli to są nasze obserwacje, a to są nasze teorie. Dobra, to ma duży sens. Complete. Crucible. Musimy zrobić Crucible, czyli... Ee, o kurde. Jak się pisze? Crucible, czy nie wiem. Crucible, a. Crucible. Aha, dobra, to się robi z tego. Po prostu. Już wiem, z czego to się robi. Wiem, z czego to się robi, ale nie wiem, jak to się nazywa. A Crucible to jest takie coś do odlewania. Tylko nie wiem, jak to nazwać. Jest tak? Kocioł, o. A Crucible też coś ala kocioł. Chyba. W ogóle byliśmy u babci z samicą mojej, bo mieszka niedaleko samicy i taka ciekawostka, że moja babcia poprosiła o koty, bo zaległy jej się szczury. I wyobraźcie sobie sytuację, że dostała koty, ale prosiła specjalnie, żeby to były samce. No i dostała te koty. I okazało się, że te samce się okociły. <laughs> No, no to, to takie, takie koty wyszły. Kocu, ko-, kocury normalnie się okociły. Niespodziewankę. Dawaj mi wodę. Pierdolę wodę, dawaj mi wino. Cytując klasyka. I idziemy tutaj. I robimy tak. I robimy screena. I nawet dwa. I wiecie, kiedy nagrywam. I teraz wkładamy to. Teraz bierzemy to. I teraz complete. dziesięć Ignis, dziesięć Lux i dziesięć Potencja. Ok. Glowstone. Jasnopył. Jasnopył daje dziesięć tego. Ok, dziesięć, dziesięć tego. A, musimy mieć tutaj, dobra, wiecie co? Żeby to zrobić, to musimy mieć ogień. A żeby mieć ogień, to musimy to postawić w kompletnie innym miejscu niż nasz domek. Czyli będziemy musieli się przenieść z tym Thaumcraftem. A żeby mieć też jasnopył, to musimy iść do piekła. Blockling udusił się w ścianie. Super. O, zajebiście! Ale zjebałem. Nie dałem mu umiejętności, żeby on nie tracił leveli, jak umrze. Kurde. Fuck. O, najgorzej. O, kurde. Chyba. A tak mi się wydaje, że tak. Niestety. Udusił się w ścianie. Drzewo, które wyrosło, go zabiło. No niestety, no pilnowałem, żeby nie stawiać koło siebie, ale widocznie on musiał stanąć w samym rogu, przez co go to zmiażdżyło. No tak czy inaczej, no, ale starałem się. I tak długo przeżył. mister Blockling, wracaj tu, masz mieć Wonder, Chop, to? Jak twoje levele od pierwszego, jasna dupa. Co? Co jest? Czemu to tak? Czemu mi te sezon? A bo lag jest. Tylko pytanie dlaczego?
Nie wiem. Dobra, ale... No bo on ścina od góry. Nie, tu nie ma laga. On mi to zbiera? Nie. Nie, nie, nie wiem. Nie, był lag. Okej. Dobra, nasramy tego, żeby on się tu ekspił znowu, od nowa. Niestety, no trudno. Idziemy, wracamy i odcinek chyba kończymy. Myślę, że tu już nic ciekawego nie zrobimy. Musimy iść do piekła. Musimy iść do piekła, a żeby iść do piekła, to musimy zrobić jakieś miejsce na portale. Żeby zrobić miejsce na portale, to musimy zejść pod ziemię. Myślę, że zrobimy sobie... Tak, zrobimy zejście pod ziemię. Myślę, że to jest spoko pomysł. Tylko trzeba będzie tutaj jakoś coś wykombinować. Na pewno nie stąd. Nie chcę mieć zejścia z podwórka, chcę mieć zejście z domu. Więc musielibyśmy zrobić coś takiego. Na przykład i, i z jednej strony schodki by były. Na przykład o tutaj. Tu jak są te schody, no to tutaj byśmy zrobili w drugą stronę. Ale jeszcze nie wiem. Może coś innego się wykombinuje. Tak czy inaczej musimy zejść z tą naszą bazą pod ziemię chyba. Tak mi się wydaje. A tak czy inaczej musimy zejść pod ziemię, żeby zrobić e, kuźnię. Chyba że kuźnia będzie gdzieś tu. Ale to nie wiem. Dobra, jeszcze możemy pozbierać nasze zboże. Nasionka wywalam, bo to gówno warte. Macie krowy. Głaskałem w ogóle krowę dzisiaj pierwszy raz w życiu. To taka ciekawostka, pochwalę się. O, name tag. Nie, nie ma, nie ma was. Dobra, nie karmię, bo jest ich pięć, to szkoda tego jednego siana, ten z pszenicy, żeby zmarnować. No, ale dobra. To na tym sobie zakończymy odcineczek. Mam nadzieję, że się podobało. Dziękuję wszystkim za uwagę. Nie zrobiliśmy zbyt wiele, ale zapomniałem, że trzeba ten crucible podgrzać, a nie mam go teraz na czym podgrzać, więc no niestety, niestety, ale nic aktualnie nie możemy z tym zrobić. No i tyle. Ja Wam dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że się podobało. W następnym odcinku robimy podziemne przejście i plus może piekło. Do zobaczenia. No i cześć.